Tylko że za styl zarządzania raczej się nie odwołuje tak ważnej osoby z dnia na dzień w takim trybie pilnym. To jest właśnie, chodzi o to, że jeżeli nie mamy jasnego wytłumaczenia tej sytuacji, no to każdy ma pewne skojarzenia.
To chcielibyśmy je usłyszeć, tak?
No tam są bardzo duże przetargi na duże kwoty. Pamiętamy historię tych Kossaków, zdaje się, z niedawno. I tutaj chodzi o to, że dopóki nie ma jasnego wytłumaczenia, no to będą insynuacje różne i to jest bardzo zła sytuacja, bo nie chce mi się wierzyć, że styl zarządzania to jest coś, co takie nerwy powoduje. Takie rzeczy się dyskutuje, pokazuje jakiś horyzont czasowy i to odwołanie następuje w jakimś spokojniejszym trybie i z lepszym wyjaśnieniem.
To ciekawa uwaga. Grzegorz Cydejko?
No, odwołanie na 2 tygodnie przed rozstrzygnięciem konkursu, w którym pani prezes, PO prezes, PO dyrektor Generalnej Dyrekcji startowała, jest oczywiście znaczące.
Tak, no już zostawmy.
A to ona teraz nie może zostać, nie może wygrać tego konkursu?
Nie, startować już chyba nie będzie.
Tego nie wiem, czy może nadal startować, ale przecież wiemy doskonale, że jej
Że już go nie wygra.
Tak, niesmak pozostał, tak.
możliwości są bardzo ograniczone w tym momencie, prawda?
Ale to byłoby zbyt banalne, gdyby tylko chodziło o to, żeby ona nie startowała, bo po prostu można było jej nie wybrać, jak już wystartowała.
Czy styl... Oczywiście można było jej nie wybrać, więc odwołanie jej na 2 tygodnie przed rozstrzygnięciem tego konkursu jest znaczące.
Jest jakiś powód.
Prokuratora tam nie ma. Nie widziałem też tam jakichś zdjęć, żeby przyszli faceci w kominiarkach. Więc czy styl...
Co w jakiejś części eliminuje nam ewentualne podejrzenia o sprawy korupcyjne.
Tak. Więc czy styl zarządzania, słuchajcie, jest problem?
No ale mogło być tak, mogło być tak.
Na pewno jest problem taki, że do tego konkursu chciało się przykleić wiele różnych frakcji politycznych. I tutaj jakby konkurencja między tymi grupami z pewnością doprowadziła do jakiegoś napięcia, które skutkuje tym rozstrzygnięciem. Z pewnością pani dyrektor no, czuła się dosyć pewnie w tym konkursie i pojawienie się jakichś sił politycznych, które chciały widzieć tam swojego kandydata, nawet słyszę o niektórych nazwiskach, no musiało ją zniecierpliwić, a to doprowadziło do awantury, a to doprowadziło do dymisji.
Powinien nam coś więcej pan redaktor powiedzieć. Powinien pan redaktor nam coś więcej powiedzieć.
Jeśli to jest prawda, to co mówi Grzegorz Cydejko, no to jest coś strasznego, no bo
A nie lubi pan miasta Łodzi?
ten urząd Łodzi lubię, a czemu akurat Łodzi?
Mam wrażenie, że to środowisko polityczne łódzkie tam było bardzo aktywne. Przepraszam za ten wtręt.
W każdym razie chodzi mi o to, że to nie jest jakiś urząd o jakiejś wymiernej władzy politycznej. To jest urząd odbudowania drogi, tak? No, więc okej, no tutaj można decydować, którą drogę budujemy najpierw, a które...
O. No i właśnie tak niestety było zawsze, że tam, gdzie władza została wybrana, drogi powstają szybciej.